Witam serdecznie, dziś zademonstruję ostrzałkę z firmy Work Sharp seria Ken Onion, którą możemy naostrzyć scyzoryki, nożyczki, siekiery, szpadle, no i oczywiście noże kuchenne. Jeśli nie masz wprawy do ostrzenia na kamieniach, ewentualnie ostrzałki rolkowe nie spełniają Twoich oczekiwań, myślę, że tutaj ta ostrzałka sprawdzi się w stu procentach. Potestuję, poostrzę, wrzucę w komentarz, ewentualnie możecie zadać pytanie, na które odpowiem. Do ostrzenia bardziej profesjonalnego, już praktycznie na brzytwę, możemy dokupić taśmy dwanaście tysięcy mikromesh. Możemy dokupić taśmy wraz z pastą polerską. No i oczywiście musimy dokupić do takich taśm taką oto nasadkę. Tak jak mówiłem, do profesjonalnego ostrzenia. Tutaj już wymaga to troszkę wprawy, z tego względu, że musimy wszystko ręcznie tutaj już ustawiać. Jeżeli kogoś siepie rękami, ewentualnie wypił dużo kawy, to proponuję naostrzyć na tej nasadce, nie bawić się w tą. Z tego względu tutaj musimy wszystko utrzymywać w ręce. W pudełku mamy szybką rozpiskę, ustawienie kąta ostrości wraz z ilością pociągnięć i grubością papieru. Jeśli mamy standardowe noże kuchenne, nie musimy ostrzyć na brzytwę, nie musimy dokupować dodatkowych akcesoriów. Tutaj maksymalnie piętnaście stopni, tak jak mówiłem, możemy ustawić. Tak jak widać, zmienia się nam kąt prowadzenia noża. Tak się urządzenie prezentuje. Mamy pięć taśm standardowo w komplecie. Taśmy bardzo łatwo zdjąć czy założyć. Tutaj mamy dźwignię zwolnienia paska. Z tyłu mamy pokrętło od regulacji prędkości. Możemy oczywiście zablokować, żeby urządzenia jedną ręką nie trzymać. Tutaj mamy dźwignię zwolnienia nasadki. Pokażę nasadkę, na której mi najbardziej zależało. Jeśli masz dobrej jakości noże, na byle czym nie naostrzysz. No i tak się prezentuje nasadka do ostrzenia już na brzytwę. Tak jak widzisz, możesz zejść do dziesięciu stopni. Nasadkę montuje się bardzo prosto. I już mamy wszystko założone. Wszystko mamy podgumowane. Urządzenie nam nie ślizga. Do urządzenia mamy dołączone kilka taśm. Ja zademonstruję najdrobniejszą z tego względu, żeby sobie tutaj nie naśmiecić w kuchni. Mamy śrubę, którą musimy tutaj wkręcić, tak żeby nam ta rolka cała chodziła. Tutaj mamy dźwignię do zakładania taśmy, którą blokujemy, przekręcając w dół. I mamy w ten sposób łatwiej założyć taśmę.
Z odwrotnej strony mamy pokrętełko, które odkręcamy, możemy sobie zmienić kąt. Ostrzymy, przekładając nóż, czy scyzoryk, czy nożyczki tutaj na tą podstawkę i tutaj delikatnie przejeżdżając dwa i pół centymetra na sekundę ostrzymy nóż. Odpalimy urządzenie, zobaczymy, jak się sprawuje. Minimalną prędkość. Tutaj mamy regulację ustawienia paska, tak żeby nam nie spadł. Pokażę teraz szybszy tryb i zademonstrujemy, jak to się ma w praktyce. I nakładając na taśmę jednym ruchem przeciągamy. No i tak się tutaj prezentuje ta nasadka. Oczywiście trzeba do wprawy dojść, żeby wszystko fajnie się ostrzyło. Pokażę teraz oryginalną nasadkę. dwanaście tysięcy papier założony. Tak jak mówiłem, tutaj sobie regulujemy kąt ostrzenia. Ja ustawię na piętnaście stopni. I standardowo przejeżdżamy. Nie dociskamy mocno, tylko kładziemy. No trzeba przyznać, że już ładnie zapolerowało. No i tak się urządzenie prezentuje. Mam nadzieję, że trochę pomogłem, trochę poostrzę. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie podczas użytkowania. Trochę tych noży mam. I twardsze, i miększe. Ten akurat ma około pięćdziesiąt osiem H R C w skali Rockwella. Po pierwszym użyciu muszę przyznać, że ostrzałka lepiej wypada niż Chef Choice.
który też posiadam, ale to akurat do noży ceramicznych. Mamy duży wybór akcesoriów, możemy ostrzyć nawet do dziesięciu stopni. No i oczywiście nie tylko noże, bo możemy ostrzyć, tak jak mówiłem, łopaty, siekiery, nożyczki, scyzoryki. Jeśli masz bardzo dobrej jakości noże, chcesz naostrzyć na lustro, tutaj myślę, że ta ostrzałka w zupełności wystarczy. Ostrzałka bardzo prosta w obsłudze. Dużo szybciej, łatwiej naostrzysz niż w przypadku użycia kamieni. Pomalutku będziemy testować, zobaczymy, jak to się sprawdzi w przypadku różnego typu noży. Jeśli masz pytania, zadaj w komentarzu. Dzięki za oglądnięcie, pozdrawiam i do następnego.